Witamy w kolejnym odcinku Tajlandii Online. Dzisiaj odcinek będzie troszkę nietypowy, porozmawiamy sobie o cenach w Tajlandii w supermarketach. Właśnie wróciliśmy z zakupów i zrobiliśmy takie sobie małe zakupki, więc może zobaczymy, co my tu kupiliśmy. Kupiliśmy sobie takie bułeczki do hot dogów. Właśnie była z promocji, minus pięćdziesiąt procent. Pieczywo niestety w Tajlandii jest takie sobie, no, dużo gorsze niż w Polsce, dosyć drogie. Jedno opakowanie takich bułek kosztuje trzydzieści pięć baht, czyli jakieś trzy pięćdziesiąt na złotówki. I minus pięćdziesiąt procent, czyli za trzy pięćdziesiąt dostaliśmy właśnie dwa takie opakowania. No i do tego takie małe opakowanie mini hot dogi. No też z promocji pięćdziesiąt procent i też kosztowały trzy pięćdziesiąt za opakowanie, odpowiednio połowę taniej. Jak już mówiłam, pieczywo jest niedobre, szczerze mówiąc. Przynajmniej nie takie dobre jak u nas. I mamy taki baton, bagietka. Nazywało się to bagietka francuska, ale to nie ma absolutnie nic wspólnego z bagietką, bo jest to tak naprawdę zwyczajny chleb. Zwykły chleb. Co my tu mamy? Mamy jeszcze gotowy obiad. Jest to ryż z owocami morza. Widzę tu jakieś krewetki, kalmary i do tego kawałek ogórka. Taki gotowy obiad kosztuje dwa dziewięćdziesiąt. Jest dosyć tanio, więc nie ma sensu cokolwiek gotować. Często też trafiamy na promocję sushi. Właśnie te są z kawiorem. Nie wiem, czy to jest prawdziwy kawior, bo właściwie to pierwszy raz takie coś kupiliśmy. Zazwyczaj kupujemy z łososiem. Ale też jest minus pięćdziesiąt procent. Mają dosyć krótki termin ważności, najlepiej jak kupuje się z promocji zjeść w tym samym dniu. I jedna taka sztuka bez promocji kosztuje złoty dziewięćdziesiąt. Złoty sześćdziesiąt, poprawia mnie Maciek. Jedna taka sztuka kosztuje złoty sześćdziesiąt i odpowiednio z promocji mamy po osiemdziesiąt groszy za sztukę. Też kupiliśmy sobie tu parę sztuk i jest dobrze. Jakaś tu kawa doszła do tego, cena jest taka sama jak w Polsce. Chyba. Jest cena taka sama jak w Polsce na kawę?
Nie widziałem tego w Polsce.
Nie widziałeś kawy takiej w Polsce? To może i nie ma. W każdym bądź razie znam tu kogoś, kto bardzo lubi taką kawę. <laughs> Dobra. Ogóreczki. Ogóreczki takie małe, złoty dziewięćdziesiąt. Jest tu siedem sztuk. Są też duże ogórki. Dzisiaj widzieliśmy większe ogórki. E, takie standardowe. Dwie sztuki kosztowały trzy złote.
Do hot dogów kupiłam sobie takie parówki z kurczaka, ale nie pamiętam, ile kosztowały. Coś około sześciu złotych chyba. Coś około sześciu złotych kosztowały takie parówki z kurczaka. Pieczarki e, są czasem tanie, czasem drogie. Zależy, jak się trafi w jakim supermarkecie. Tu akurat chyba jakaś promocja, bo dwa opakowania razem za cztery złote. cztery? Na pewno? Okej, za cztery złote dwa opakowania. Co jest tak naprawdę dosyć drogo, bo w Polsce mamy dużo taniej pieczarki. Co my tu jeszcze mamy? Aha! Nie ma tu wody mineralnej, gazowanej. Absolutnie żadnej. I właśnie takie buteleczki z sodą to jest chyba jedyny zamiennik. Może jeszcze nie odkryłam jakiejś innej, ale na razie tylko taką znalazłam gazowaną. I kosztuje taka buteleczka siedemdziesiąt groszy, więc czasem sobie kupuję takie, bo tęsknię za wodą gazowaną. No, Tajowi piją zwykłą wodę. Kupiliśmy olej słonecznikowy. Można tu znaleźć różne oleje, w tym jakieś takie dziwaczne, czego się w Polsce nie znajdzie, ale tradycyjnie kupujemy słonecznikowy. Kosztował około sześć złotych. Mleko. Ja akurat kupiłam dzisiaj sobie truskawkowe, ale z tej samej marki też jest bardzo dobre zwykłe mleko, bez żadnych dodatków i cukru. I kosztuje tak samo cztery pięćdziesiąt. To jest prawie litr, bo to jest dziewięćset mililitrów. Butelka. Eee, kolo kosztuje dwa pięćdziesiąt. Tu mamy tuńczyka w własnym sosie, bardzo niezły, bo już kupowaliśmy go wcześniej. I jest w takich normalnych całych kawałkach, kosztuje cztery z hakiem. Nie powiem dokładnie, ale jakoś coś około tego. Czyli mniej więcej tak jak w Polsce. Sałata świeża, zapakowana właśnie często w Tajlandii można spotkać takie opakowania napompowane, żeby się nic nie pogniotło. Zapakowana w taką paczuszkę i kosztuje trochę mniej niż dwa złote, złoty dziewięćdziesiąt, coś około tego. Rybka. Wiadomo, może blisko, ryba jest dosyć tania, trzy złote trzydzieści groszy za trzy takie rybki. Też bardzo nieźle się na grillu sprawdzają te rybki. No, całkiem dobre. Czasem sobie kupujemy jeszcze takie małże już wyczyszczone. Wyczyszczone małże, sam środeczek, kosztuje dwa dziewięćdziesiąt za dosyć sporą paczkę, więc jak najbardziej się opłaca. Jeszcze jakaś taka rybka. Nie powiem, co to jest za ryba, ale wzięliśmy na próbę. Kosztuje sześć złotych. Zobaczymy, jak będzie smakowała. A także, co dosyć często można spotkać, ale nie zawsze jest niesłodkie. Jest to ryba suszona. Ja osobiście ją uwielbiam.
Ale w tajskich sklepach często ta ryba jest z miodem, z cukrem, z czymkolwiek, ale po prostu nie zwykła, słona, suszona ryba. Ale znakomicie takie coś smakuje do piwa, więc <laughs> uwielbiam tą rybę. No i sobie na deserek kupiliśmy pół arbuza, dosyć sporawy kawałek, trzy złote trzydzieści groszy. Arbuzy tu są bardzo słodkie i bardzo dobre i nieważne, który wybierzecie, i tak będzie dobry.
Za całe zakupy zapłaciliśmy około osiemdziesiąt złotych, co prawdę mówiąc wydaje się być dość sporo. Należy jednak wziąć pod uwagę, że sklep, do którego chodzimy, nie należy do najtańszych, po prostu znajduje się blisko. Gdybyśmy poszli do Tesco, e, prawdopodobnie zapłacilibyśmy mniej. E, tak samo gdybyśmy poszli na jakiś lokalny targ. Za chwilę pokażemy Wam materiał e, z kilku supermarketów dla porównania cen.